Już.
Ło, synek, ale tutaj nudy w tym telewizorku. Chodź lepiej na kolację.
No. Okej.
Przez te filmy to nawet zapomniałem, gdzie jest wyjście. Ło, gdzie jest wyjście?
No chodź.
Synek, ty mnie oprowadź.
Tu jest wyjście.
Tu? No spoko. Dobra.
To będziemy na dworze jeść?
Mm, no tak. Pójdziemy do restauracji sobie jakiejś. Dobra, to ja skaczę Adam Małysz. A, moja noga.
Po co do restauracji? Ja sobie wolę sobie piknik zrobić.
Synek?
What the?
Co to robi F szesnaście?
Ale nie wiem.
To chyba znowu Putin nam tu przyniósł jakieś towary. Ej, jedziemy sobie, polecimy sobie.
Nie, ty nie umiesz prowadzić.
O, ja umiem nawet. Skoczę jak Adam Małysz.
Czekaj.
A, synek, pomóż! Dostałem ataku szału.
Gdzie ty?
Ech, wstać nie mogę. Z mostu spadłem. Ech.
Ech.
O, dobra. Jakoś wytrzymam.
Gdzie ty?
Pod tobą, synek. Dobra, idę do ciebie.
Gdzie?
O, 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 o. A ta noga wali.
Hm. Dobra, chodź.
O. To bierę jakieś auto, ty prowadzisz, bo ja o, z moją nogą nie wytrzymam.
No to wezmę tu jakieś auto od Putina.
No to nie wiem, jakieś dobre, mocne.
Hmm.
Full wypas musi być.
E, miał tylko... Da, dał mi tylko takie.
Co?
Dał mi ty, tylko...
Hot, hot doga ci dał?
No.
Parówą będziemy jechać. Dobra, wsiadam. O, kurde.
Ła! Kurde.
Zły przycisk, synu.
Dada. Ja cię wywalę.
Dadu, dadu źle wlazł. Jak będziemy sprzedawać hot dogi, ubijemy niezły interes. O, widzisz, jakie menele mi tu jadą.
No kurde.
Autami. To chyba Putin im dał jakiś prezent. I sobie do mostu. Z mostu sobie spadają. O, tam jest restauracja pod chickenem. Jedziemy?
Ech.
Zobacz, jakie fajne auto.
Ale kogoś. Więc.
A, o, to zmierz je. Dobra, to ja ci, synek, skoczę na dach. Jestem, jestem Adam Małysz, będę się na parówce siedzieć.
To fajnie. A, kurde.
Ej, ej, to jest broń. Ja otworzę hot dog. E, mam maszynówkę, synek. Ej, się trochę pobalujemy sobie w nocy.
Lol. To, o kurde.
Oj, jechać nie umiesz.
Nie, tu, tutaj jest kurde jakaś latająca droga, chodź.
Przeskoczyłem sobie.
Adamie.
Ej, to ja wezmę, synek, auto od Putina.
Ej, no to schowaj broń, bo cię jeszcze aresztują.
Nie zabije mnie. No zobacz, co mi dał kampera.
No chodź, synek, a nie na no.
Daduś! To nie jest restauracja.
To jest, to jest bar U F O, zapomniałem. A tu jest... Ło, ale wybuchło. A to fajnie, to chodź na chickena, zjemy go. Ale fajne U F O. Też chcę się pokręcić. Oje, mam schizy.
O.
No mam schizy. O.
Ej, chyba Putin...
Ufolu, ufolutki.
Chyba wezmę Putina, żeby nas teleportował może, co?
Dobra.
To nie restauracja. O, jestem. Ale tu będzie restauracja.
O, ale fajne.
O, nikogo nie ma. To idę sobie zrobić hamburgera.
No ja też, tylko ja wyjdę do, do innego miejsca. Ej, tu, zobacz, tu jest toilet, synek. Można się spokojnie odlać.
Nie.
Nikogo nie ma.
Okej, ja już mam hamburgera.
No to panie, wolno mi tu, ja chcę.
Ktoś tu sejf zostawił.
O, dobra.
Mam maszynówę, digla i nóż był w sejfie.
O kurde, ale mocno. Ej, mamy problem.
I osiem tysięcy osiemdziesiąt pięć.
Ej, co, co tu robi mapa z Vice City? Przecież tam byliśmy wczoraj na wakacjach. Skąd oni ją mają?
Nie wiem.
Ej, chyba szef przyjechał restauracji.
O kurde, zmywaj się.
O, jadą! A nie po nas. Coś tam robią. Czekaj, szybko zadzwonię do Putina. Putin, Putin, wezwij mi tu jakiegoś motora czy coś tam. O, będzie. No zobacz, co nam jakiegoś kabrioleta przywiózł. Siadaj!
Nawet fajnie. Ja będę chronił.
Masz broń? Skąd masz broń?
Z sejfu.
O co?
A dobra, nikt za...
O, o, to jest broń.
O, tu coś jest. Chodź do tego baru.
To tu jest Cluckin' Bell, tu są kurczaki jak z dupy Stasia.
O!
O,
Witam. Chcę kupić hamburgera. Nie hamburgera.
o synek!
Chcę zestaw najlepszy.
Synek! Tutaj leży pistolet. Wezmę se.
Nie, o, nie kupiłem.
Stój ty klakim dupie. O, nieśmiertelny go.
No zostaw go.
Śmiertelny synek. Nieśmiertelny. Dobra. Uuu.
O sałatkę mogę.
Dobra, byłaś, bo jeszcze się zesrasz. Przez ty o tym jedzeniu. Kiedyś tyle się najadłem, że aż kibel cały obsiałem.
Fajnie. Daduś, gdzie jesteś?
Dobra, chodź do auta kabrioleta.
Daduś, gdzie? A tu jesteś. Jak ty to naprawiłeś? Magiczny Daduś.
Putin mi pomógł. O, o Jezu. Synek, chyba mi w łeb strzeliłeś. Ej, pomóż!
No chyba.
Drzwi, drzwi, przez ciebie drzwi się zacięły.
What the?
Wyjść nie mogę już z tego auta.
No i to prowadź chociaż, a nie dobijaj.
O Jezu, będzie...
W ogóle możesz wyskoczyć.
Co za idiota.
Synek, nie obrażaj ojca.
Bo ci naleję, bo ci naleję na auto.
Ojciec... Nie. To lej se.
Spoko.
A to i tak auto Putina.
Ale na ciebie.
Oby nie był zły i nic nie zabił.
Ale na ciebie.
No to spoko.
O kurde, nie umiem, nie mam.
Nie umiesz lać?
<laughs> Nie.
Jajo ci odcięli. Dobra, jedziemy do nowego...
Możliwe.
Łosiu, jedziemy do nowego miasta. Jedziemy z nitrem. Uciekamy z tego nowego.
Chyba wezmę, wezmę broń od Putina na ciebie.
No to wzywaj, wzywaj sobie. O jest.
A nie, to nie ta broń.
Co ty masz? Piłę łańcuchową?
To nie ta broń, to jest to.
Nie piłę. Z dildem to może. Ale nitro, fajne. Ej, bo mi łeb obkręcisz tym dildem. To ci wyrwał dildem. To znaczy się.
<laughs> Jak ty to naprawisz, to za cwel.
Synek, teraz lecisz, nie będzie dobrze. I,
O kurde, weź to prowadź.
i nas przez to zabije.
Zabijasz nas.
Synek, rzucę ci do... Dobra, ale idziemy do morza.
E.
Auto Putina.
Eee. What the fuck? Ej, co ty mnie przywiozłeś?
Przywiozłem cię.
Ech.
Adolf da nam łódkę. Tylko sobie zadzwonię do Adolfa. Adolf, ja chcę jakąś łódź. Zobacz, co nam dał, jakiegoś gimusa. Siadaj. Powiedział, że mamy dobry sonar. Widzisz?
Wsiadłem. O.
Dobra. Dopłyniemy. Czekaj, zadzwonię sobie do Putina. E, Putin! Po co mi dałeś łódkę, jak mogę sobie przypłynąć? Dobra. O, a bije mnie synek. Opanuj się, ogarnij dupę. O.
Ej, doskoczysz tam.
O. Jestem, jestem Najman. Doskoczę. Albo, albo sobie łódką. O, synek, a ty umiesz prowadzić? Nie wiem, co mi się... A, synek mnie bije. Nie wiem, co mi się tą nogą stało. Ale to nic. E, syn, synek, masz małego. O, ha, ha. O, wyskoczymy. O, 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 zablokowałem. O.
Ech.
O.
Synek, bo się skatujesz na śmierć. I Putin nie da nam tego renty nowej.
E, kurna.
O, jestem ocalały. Uciekam od syna, bo mnie jeszcze zabije. A z dildem mnie tu goni. O, no to chyba to koniec. Tylko sobie przyjdziemy do autobusu. No i sobie weźmiemy, bo Putin powiedział, że nam...
Ja wezmę autobus.
Nie no, dobra. To jest koniec. Synek, to jest koniec. Musisz pójść do góry. Łe, Putin ci dał autobus.
To nara.
To cześć. Już dałem koniec nagrywania.